Witam serdecznie, nazywam się Róża Zabojsz, reprezentuję Fundację Rozwoju i Promocji Kultury Żar i zostałam poproszona o przywitanie Państwa, co robię z olbrzymią przyjemnością. Bardzo nam miło widzieć Państwa i gościć na dzisiejszym wernisażu. Chciałabym podziękować też przedstawicielom Żoliborskiej Prochowni za gościnne. Mam nadzieję, że nasza wystawa spotka się z dużą zainteresowaniem i przychylnością wśród gości kawiarni. Wystawa będzie tutaj obecna przez cały miesiąc, a następnie będzie wędrowała jeszcze po kraju. Mamy nadzieję, że mniej więcej 2 lata. Także jest to początek dużej przygody. Zanim jednak oddam głos bohaterce dzisiejszego wieczoru i zachęcę Państwa do zadawania trudnych i wielu ciekawych pytań, bo jestem o tym święcie przekonana, że każdy artysta tworzy po to, żeby wzbudzać pytania. Chciałabym powiedzieć kilka słów o mojej znajomości z Jotką. Jako przedstawiciel fundacji poznałam Jotkę już parę lat temu, ponad 3, jak sądzę. I przez ten czas mam okazję i przyjemność oglądanie postępów i ewolucji w pracy zawodowej, pracy artystycznej Jotki. Chciałabym Państwa zapewnić, że dzisiejsza wystawa jest efektem ciężkiej pracy, wielu lat ciężkiej pracy i takiej determinacji w dążeniu do samorozwoju i do osiągania celów. Mam nadzieję, że wystawa, czego serdecznie gratuluję, tych lat, tego wysiłku i tego efektu. Mam nadzieję, że niedługo będziemy mogli się spotkać na następnej wystawie. Poprzednia 2 lata temu, duży sukces, 3 edycje, 3 wznowienia. Zapraszam. Dziękuję bardzo za przybycie i zapraszam do oglądania. Oddaję głos.
Dziękuję. Tak to powiedziałaś, tak mówiłaś, że się denerwujesz i tak to powiedziałaś, że się zaczęłam stresować.
No to może pytania pomocnicze, tak? Już rozmawialiśmy na temat pytań pomocniczych i ich funkcji, jak bardzo utrudniają życie.
Nie. Albo pomagają wręcz. Nie, bardzo dziękuję za przybycie. Dziękuję Prochowni Żoliborz za udostępnienie wnętrza. Wspomnę o patronach medialnych, dziękuję im za rozpromowanie imprezy. Cóż, coś o samym projekcie. Projekt nazywa się Faces. Chodziło mi o kilka rzeczy. Chciałam pokazać przede wszystkim emocje, tak? Chciałam pokazać ludzi w bardzo, bardzo bliskim kadrze, czyli samą twarz i pokazać ich emocje na to, jak reagują na spotkanie ze mną. Są to osoby, które widziałam w większości pierwszy raz w życiu.
A także na sesji ja zadawałam im pewne emocje i oni mieli mi zagrać. No, czasami wychodziły, czasami nie. Możecie Państwo oglądać i z tymi emocjami razem, że tak powiem, no, spotykać się, tak? Korespondować. Mój projekt była to też próba skatalogowania ludzi. Jako że jesteśmy do siebie bardzo podobni, choć nie widzimy tego patrząc na siebie tak z daleka, to patrząc dopiero w takim bliskim kadrze widzimy, jakie są podobieństwa. Żadna z... No dobra, jest tutaj, są na tych zdjęciach dwie osoby, które są ze sobą spokrewnione. To jest Róża i jej syn. Są oddzielnie, więc prawdopodobnie się nie zorientujecie, które to są osoby, natomiast wszystkie inne są bez pokrewieństwa. Natomiast jak się przyjrzycie zdjęciom, wydaje się, że są to osoby z jednej rodziny. Fotografie od samego początku czarno-białe. Taki zamysł też, żeby właśnie po trzy zdjęcia, żeby właśnie pokazywać te podobieństwa, a także różnice. No i chyba tyle.
Tak, ja dodam od siebie, że to zestawienie fotografii trzech twarzy ze sobą jest prowokujące i faktycznie i ogranicza, i zmusza, ogranicza wybór i zmusza też do głębszej analizy tego konkretnie wyboru, a nie żadnego innego.
<laughs>
To jest bardzo fajne, bardzo fajne rozwiązanie.
Tak, znaczy ogólnie te osoby, które są tu pojedynczo, tak, bo jest parę zdjęć, które są zupełnie pojedynczo, to były dwie rzeczy, tak. Po pierwsze nie znalazłam takich twarzy, które by do nich pasowały jeszcze, bo projekt nadal trwa, nadal się rozwija i nadal zapraszam na zdjęcia. Szukam jeszcze przez cały czas różnych twarzy. A po drugie po prostu niesamowicie wyglądają jako oddzielnie zupełnie twarze, a nie złączone w te trójki.
Oddzielne historie.
Oddzielna, tak, zupełnie oddzielne historie. Jak znajdę podobne twarze, to połączę je znowu w trójki, a może nawet w piątki, zobaczymy, jak to wyjdzie. O.
Czyli to wszystko.
To wszystko.